Witajcie, nazywam się Konradh Hildebrandt,
Ja nazywam się Tomek Kutera,
a dzisiaj w lidze witamy Fiorę.
Mistrzynię Szpady.
Ma szpadę, jest zwinna, ma francuski akcent.
I jest pierwszym od dawna czempionem, którego przygotował Riot, który jest zabójcą walczącym wręcz. Więc zobaczymy, czy faktycznie może być ciekawym zamiennikiem dla takich klasyków jak Master Yi, Xin Zhao, Tryndamere i tak dalej.
Umiejętność pasywna Fiory sprawia, że z każdym ciosem odzyskuje ona nieco życia. Dodatkowo jeżeli atakuje czempionów, to odzyskuje jeszcze więcej życia.
Fiora ma też całkiem dużo życia i w związku z tym, że ma też regenerację życia, jest całkiem wytrzymała. Tutaj na przykład razem z Brandem atakuje w pojedynku dwóch przeciwników. Brandowi udaje się zabić Pantheona. No i ten pozostały myśli, że zabije Fiorę, ale wchodzi Alistar i Fiora go ostatecznie dobija.
To była dobra szarża.
Pierwsza umiejętność Fiory kryjąca się pod Q to doskok do przeciwnika. W ciągu kilku następnych sekund Fiora może doskoczyć jeszcze raz do tego samego przeciwnika lub do innego, nie płacąc za to many.
Q Fiory zastosować można przede wszystkim, żeby dogonić uciekającego przeciwnika. Tutaj za chwilę dojdzie do teamfightu. Jak widzicie, Alistar i Fiora pchają swoją linię, a Brand czai się w krzakach. No i czeka na to, aż przeciwnicy wejdą jak najgłębiej. To właśnie następuje. Alistar wchodzi do ataku, zostaje ogłuszony przez Veigara. Za chwilę zresztą zginie pod naporem ulti Gangplanka, ale przeciwnicy muszą uciekać. Fiora goni Gangplanka, goni, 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 goni i Q. I Gangplank ginie.
Druga umiejętność Fiory z jednej strony pasywnie zwiększa zadawane przez nią obrażenia, z drugiej strony jest krótkotrwałą tarczą, która odbija jeden podstawowy atak zadany jej przez przeciwnika prosto w niego pod postacią magicznych obrażeń.
Jesteśmy na początku rozgrywki na górnej linii Fiora i Nautilus. No cóż, wszyscy starają się last hitować, ale Shen trochę za bardzo się zapuszcza. Fiora do niego doskakuje, Shen ją prowokuje, próbuje uciec, no ale Nautilus go przyciąga i Fiora dzięki swoim całkiem sporym obrażeniom zabija go.
Trzecia umiejętność Fiory sprawia, że atakuje ona jeszcze szybciej niż zwykle, a jeżeli trafi przeciwnika, zwiększa także prędkość swojego poruszania się, dzięki czemu może łatwiej go doścignąć.
Alistar i Fiora są gankowani, Alistar zostaje ogłuszony przez Veigara, ale Fiora doskakuje do niego, a potem używa jeszcze swojego ulti, które nie zadaje zbyt wiele obrażeń, ale w końcu udaje się go zabić. Dwójka bohaterów na dolnej linii ucieknie przed Gangplankiem, więc jest 1-0. Udało się.
Ostateczna umiejętność Fiory przypomina trochę Alpha Strike Master Yi. Przeskakuje ona od przeciwnika do przeciwnika, zadając im kolejne obrażenia, ale można jej także użyć, żeby zaatakować pojedynczego przeciwnika, wtedy Fiora wymierzy mu kilka różnych ciosów.
Czas na dobry teamfight z wykorzystaniem Fiory. Jak widzicie, pięciu przeciwników po jednej stronie, pięciu po drugiej. Za chwilę dojdzie do ataku, który zainicjuje oczywiście Alistar, zgodnie z tym, że jest przecież tankiem. Fiora użyje swojego ulti i dzięki temu właśnie zginie Pantheon. Za chwilę też z jej rąk zginie kolejny przeciwnik, czyli Veigar, któremu wcześniej udało się jeszcze dobić nieszczęsnego Alistara. Ale ten teamfight i tak wyjdzie bardzo dobrze, ponieważ Brand jeszcze zabije Fiorę z przeciwnej drużyny, a Urgotowi uda się dobić Gangplanka.
Jeżeli mieliście dość, że ostatnio co nowy czempion to był jakimś wielkim wytrzymałym wojownikiem, to Fiora jest pewną odmianą. Jest krucha, zadaje większe obrażenia i wymaga trochę innego stylu gry.
No faktycznie takiego bohatera od dawna nie było nowego w lidze, więc witamy Fiorę z tym większą radością. Jesteśmy ciekawi, czy zadomowi się na polach sprawiedliwości, czy może gracze szybko o niej zapomną.
Więc do zobaczenia właśnie tam, na Polach Sprawiedliwości. Fiora może być albo na górze, albo w dżungli, gdzie tylko zechcecie.
Albo na dole, albo na środku.
Albo w innej dżungli.